22 grudnia 2007 roku w lesie na obrzeżach Warszawy zaginęła trójka nastolatków. Prowadzili internetowego wideobloga, na którym relacjonowali swoje podróże po tajemniczych miejscach w Polsce, odkrywając ich sekrety. Nigdy nie odnaleziono ich ciał, jednak udało się znaleźć kamerę wideo podpisaną Karmelek raz, dwa, trzy. To, co teraz zobaczycie, to ostatnie nagrania z karty pamięci. Oglądacie je na własną odpowiedzialność.
Mów coś.
Odnosząc się do twojej matki, była ona robiona przez łącznie 18 wieśniaków w twoim mieście. A więc...
Nowem.
<laughs> Złapię cię, skocz na mnie! Nagraj to.
Czekaj, mam... Czekaj, czekaj, czy można?
Chodź, chodź.
Aaaa!
Uuu! <laughs>
Siema widzowie z tej strony Tak się...
Go.
Okej, jesteśmy w jakimś tajemniczym miejscu. Nie wiemy, gdzie jesteśmy, co się tutaj dzieje.
Nie pierdolimy się, chodźcie.
O wow.
Ej!
Jesteśmy w tajemniczym miejscu. Słyszymy jakieś tajemnicze krzyki z zewnątrz. Nie mamy pojęcia, co to jest. Zaraz się przekonamy.
Masz kamerę, nagrałeś to?
O!
Idzie do ciebie. Chodź. <laughs> Dawaj.
Dawaj. Widzowie, właśnie przyszliśmy na... Siema widzowie, z tej strony Karmelek, raz, dwa, trzy. Dobra, tutaj Karmelek, a dzisiaj odwiedzimy
Zostaw
Pomocy!
Dzień dobry, tutaj Karmelek.
ją!
Moi przyjaciele są atakowani przez dziwne kreatury. Zaraz nasza przyjaciółka zostanie zjedzona.
Dzień dobry, proszę pana.
Dzień dobry, czego się słucha, wykonawca i tytuł.
Nagrywasz? Nagrywasz?
Tak. Co? Co robisz? Wszystko okej? O, a co to? A!
Ja jestem pizda, nie będę sobie tego nagrywał. Moi wszyscy znajomi umarli. Zostałem sam. Nie wiem.
Cześć, z tej strony Karmelek, raz, dwa, trzy. Wchodzimy właśnie do przedszkola w Tworkach pod Michałowicami, które zostało opuszczone w roku 1817 ze względu na masowe morderstwo wielu przedszkolaków. Sądzi się, że za tym morderstwem stoi nie kto inny, jak Adam Mickiewicz, który przybył. Spotkaliśmy właśnie rodowitego mieszkańca Tworek. Jak się panu mieszka w Tworkach?
Gdzie on jest? Dawaj!
Znajdujemy się właśnie na stołówce przedszkola w Tworkach. To tutaj wydawane były posiłki z dzieci dla... Znajdujemy się teraz w jednym z pokojów sypialnych, w którym znajduje się wyjście na patio, na plac zabaw. Na tym placu zabaw w Tworkach podobno chowano ludzi. Ze względu na bardzo bliską obecność cmentarza, wiele dzieci wykopywało z piaskownicy szczątki zmarłych osób. Spotkało się to z dezaprobatą wielu rodziców. O, jaki... A! Nie ma luzu! Nie ma luzu! Co jest komedyjnego w poleganiu na farmerze, żeby zostać miłym? Jestem Karmelek, raz, dwa, trzy, a dzisiaj pochylimy się nad tego typu inspirującymi pytaniami, które prowokują nas do myśli. Polecimy dziś. Znajdujemy się przed opuszczonym domem duchów Fazbear, dobra, który powstał na czeluściach Freddy Fazbear's Pizza, dawnej
Dobra.
Spekuluje się, że to w tym oto miejscu twórca gry Scott Cawthon wziął pomysł na Five Nights at Freddy's Sister Location. Jest to podziemna placówka.
Co to kurwa jest?
A tutaj widzimy jeden z Bidybabów, który podczas Five Nights at Freddy's Sister Location atakuje postać gracza.
Ej, nagraliście go?
Tak.
Tak, ja idę do niego. Dzień dobry, czy chce pan przeprowadzić z nami ankietę dotyczącej satysfakcji konsumentów UPC Polska? Oj, oj.
Chyba nie chciał.
Dosłownie 1 HP.
Hejka, tutaj Karmelek, a dzisiaj odwiedzimy...
Rafał, ja chcę pokazać, jak tańczę.
Zapraszam. No.
Dzień dobry. Będziemy znajdować...
Tańcz.
O, ej, przymknęło mnie.
O, moje nogi. Ała. Co czujesz teraz?
<laughs> Ból! Ej, a czekaj, ej.
Znajdujemy się w jednym z najciekawszych miejsc średniowiecznej Polski. To tutaj.
To tutaj przy tych schodach dowiedzieliśmy się, że...
O, nie, nie, proszę, proszę, nie.
O, tu! Tu! Zostaw Rafała!
A.
Zostaw Rafała!
Nie, pomocy.
Ej, żyjesz?
Żyję.
Nic ci nie jest.
O.
Bierze mnie! A! Ała!
Ej, widzę go. On tam jest.
What?
Widzisz? Widzisz?
No?
Co jest?
Klika do nas.
Alex!
Alex? What?
Alex!
Ty żyjesz?
No tak. Czemu nie? Hejka, tutaj Karmelek, a dzisiaj znajdujemy się w obozie koncentracyjnym. Zmierzamy właśnie w stronę pryszniców, w których dokonywano mnie.
Zniknęliśmy.
Znajdujemy się właśnie w okopach, z którymi uciekano z tego obozu. A to ciekawe znalezisko. To są pozostałości po jednym z ludzi. To są tory wjazdowe do Auschwitz. Widzieliście słynne zdjęcie z bramą, to jest kontynuacja tych oto widoków.
Jesse. Musimy szukać kryształów, Jesse. Masywne kule Rafała.
Nie!
Nie!
Bierzemy go ze sobą!
A!
Co to jest? Co to jest?
<laughs>
<laughs>
Rafał, nie. Idź sobie.
Nie puszczę się nigdy.
Idź sobie. Nie, nie puść mnie, uciekam.
No.
Da ra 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 ra.
Ten słynny YouTube, to słynny youtuber Mixer.
Da ra na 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 na.
El Bozo.
Zostałam sama! Zostałam sama! O, Jezu, Jezu, nie, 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 nie!
To pora.
Nie!
O, nie, nie.
Rafał!
Au! Nie!
Raz mówią, Pola, skacz na dół, a potem tylko ja jestem na dole. Życie Botoma.
Jakie wrażenia nowki mapy?
Siema, tutaj Karmelek, a tutaj pierwszoosobowe zwiedzanie obozu Auschwitz-Birkenau.
Ej, czy już mi...
Przyjaciel! Uuu, hello! Pusty dom, zero ścian. Halo! To będzie mój ostatni film. Widać, że mnie... Czekaj, co? Moi przyjaciele mnie opuścili. Życie jednak nie ma sensu. Idę się zabić. Żegnajcie, widzowie.
No tu jest sami na drzewie.
Ale trolarze z was.